A przez barierki się nie da strzelać.
Idzie, idzie, idzie! Wy, wy, wyszedł, wyszedł. Wyszedł, wyszedł, zabiłeś go?
Tak.
Ha, jaki gościu. On nie miał nic przy sobie. Pada, oh my god.
Dominik trzydzieści pięć.
No. Jest dwóch gości, widzę dwóch gości. Jeden ma jakąś broń małą, a drugi z młotkiem biega.
No to lecimy.
I biegną na lewo, biegną...
Mówisz, że idą drogą?
Biegną na lewo, już y, schodzą praktycznie z tej głównej drogi i biegną na lewo. I, idę za nimi.
Jest, widzę gościa. Jest przy drzewkie. Strzelać do niego?
A blisko jest ciebie, jesteś pewny, że go zabiję?
Tak.
To dawaj. Wow.
To ty?
Tak, padł.
A, a drugi?
Dobrze,
Czekaj, jeszcze drugi, bo on się będzie relogował, on się będzie wylogowywał.
Widzę
Widzę gościa, widzę gościa, biegnie, biegnie w środku, jest, jest między dwoma pierwszymi budyneczkami.
jest, Widzę go, widzę go, widzę go.
Mówcie,
ale ja tam nie dostrzelę, nie
Ja też nie, ja też nie.
Ja mam celownik.
Ej, co on, on był ślepy, że on nie słyszał tego? Że coś tam...
Gdzie?
Jak są tak, jak jest taki płotek na górce, to między tymi dwoma budyneczkami jest. Gościu chyba się wylogowywuje.
Ej, to jestem ja.
Nie, on jest, tamten jest łysy, na górce. Ja mu widzę tylko łeb, ja tam nie dobiegnę. Mi się zdaje, że on się wyloguje.
Ja nie wiem gdzie.
Ja tam biegnę, ja tam biegnę, ja biegnę.
Płotek mam, taki zwyczajny, malutki płotek.
Ja tam biegnę, ja tam biegnę, już go nie widzę. Biegnę na hardcora. O, tu, tu, widzisz, kto biegnie od lewej, to ty?
Ja podskakuję.
Śliwa, to ty!
Czekaj, podskak...
To idź tam, idź tam, jest za, za tą górką na, między budyneczkami białymi właśnie.
Tam jest, tam jest, tam
jest, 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 chyba że się wylogował.
Zabiłem.
Jest.
<laughs> To rozumiem.
Mam large backpack, medium backpack, chodź Śliwa, zbieraj.
Już, za moment, ja nie mam, nie mam miejsca,
Dobra, a czy jeszcze może był trzeci?
No to Sobie large backpack.
uważajcie. Uważajcie, może był trzeci.
Ma, co on tu ma?
Może był trzeci, Uważajcie, uważajcie.
mini. Szwagier, chodź tu.
Jestem, jestem tu już, za tobą.
Tam jest Dobra, idę do ciebie.
Wziąłem ci large backpack, Śliwa.
Jestem za tobą.
Dwa mediumy miał, no to jednego me to medium
Ej, binokularsy biorę jedne.
Ale srakę mam, ło.
Biorę binokularsy.
Ty masz parowatego plecaka?
Już się wyrzucam, już się wyrzucam.
Gdzie to jest? Ja nie mam broni.
Do kogo strzelał?
No kurde, nie mogę go tkwić.
Ej, grać na tym samym serwie?
Ej, gdzie on jest?
Ej, dobra.
Czemu ty mówisz, że ktoś cię goni, jak typ tutaj leżał?
Szwagier, Witcher i tak dalej. Y, idziemy gościa zatłuc.
Ale jak, jak ja nie mam broni, wy też nie.
Ej, gdzie on jest? Ja mam spluwę.
Panciak, potrzebujemy dokładniejszych informacji.
No ale już chyba nie ma amunicji, bo nie
Jak jest, czekaj.
Ja mam amunicję. Ja mam amunicję.
Mów gdzie jest, cicho, cicho!
On, le... on się czołga pod ten, pod takie wzniesieniem tego mostu, nie? Tam jest.
Ej, szwagier, szwagier, szwagier.
Co?
Dobra, widzę go.
Szwagier.
Co?
Widzę go, jest na tym wzniesieniem, jest nad tym wzniesieniem. Znaczy,
Szwagier, weź to. Szwagier, weź to.
On tutaj, ej nie, on jest tutaj pod krzakami jakimiś.
Okej. I weź tam patrz, patrz, szwagier.
Uwaga na lewo zombie.
On jest koło skały. Widziałem strzałę, no.
No.
Gdzie on tu kurwa czai się? On, ja, ja jestem koło niego gdzieś.
Jest za skałą w krzakach.
On jest, koło mostu.
Kurwa, go zapierdolę plecy mu zrobię.
Jest prawie pod mostem, między, między skałą a mostem się czołga.
Widzę go, widzę go.
Ja już biegnę go zatłuc.
Idzie, idzie, biegnie.
Biegnie teraz.
Ucieka, gonimy go! Gonimy go, gonimy go. Zapieprzać za nim. Weźcie, weźcie go od drugiej strony jakoś. Dawać na sprincie go.
Nie strze-
O, ktoś do mnie trafił. We mnie ktoś trafił.
Biegniemy mu pomóc, a go zombiak normalnie gonił. Ja pierdolę.
Ale to nie ma tam drugiego gościa przypadkowo. Bo ja dostałem od kogoś.
I dostał raz.
Uważaj za tobą, za tobą, za tobą.
Nie mam staminy.
Ty tu kurwa szwagier strzelałeś, a ja myślałem, że...
Ja nie strzelałem nigdzie. Ja dostałem od kogoś.
On gdzieś tu musi być, ty.
Ja od kogoś dostałem.
No przecież gonię go.
Ale to pod mostem jeszcze drugi był gościu, bo ja wiedziałem, jak ten uciekał, a dostałem strzał moją.
Tylko jeden, kurde.
Jeden był na sto procent. Bo
Gonimy go, on tam w górę idzie. Ale mi się też stamina kończy.
Ej, zabijcie tego Proszę was.
Fuck, nie mam staminy, no.
No mi się też właśnie skończyła.
Ja mam, ej, ja mam super drinka.
Cio, przez całą tą będziemy go gonić.
Ej! Ej, Wodnik, proszę zabij tego!
Getro, nie spamuj się, słychać cię cały czas.
Wodnik!
Gdzie on jest?
Wodnik, zabij go!
Wylogowywuje się chyba. Bo stanął na chwilę.
No to goń go tam, goń go tam.
Nie, biegnie dalej.
Jest?
Zatrzymał się na chwilę.
Ja bym musiał go widzieć, bo ja mam amunicję.
A, zmienił broń. Zmienił broń, będzie chciał się chyba bić.
Ej, kurwa, ktoś się tutaj zombiaki ci jakieś goni, chłopie.
Mnie?
Nie, już przestały, mnie goniły.
Nie. Kurwa, mnie gonił teraz. Nie zostawiaj mnie.
O, stoi, stoi. Za chwilę będzie go miał.
Ma, ma gościu broń czy nie?
Jest, leży, leży,
No nie ma broni, wszystko na mnie
Dobre.
leży, leży.
wystrzelał, gońcie go.
Leży.
Okej, nie żyje.
Co?
Dostał ładnie.
Nie żyje?
Ten jak tam szybko wodnik.
Nie żyje.
O, aż się sturlał.
Macie jego bronię?
A co on tam miał?
Miał kamizelkę i się zakurla. To jest ten Rusek.
Ej, chłopaki, ej, ej, daj mi moją lornetkę.
Tylko motek, nie.
To był ten Rusek.
Niech ktoś bierze anakondę, tylko że to są puste bronie wszystko.
Uwaga, pilnujcie. Jest gościu, jest gościu, cicho, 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 cicho,
No w sumie racja, ja bym się nie wylogował.
W końcu tu już
cicho, cicho.
To szwagier czysto?
trzydzieści jeden osób jest.
Cicho, jest gościu, jest gościu. Obserwuję przez lornetkę, zaraz go ubiję. Uwaga, uwaga.
Nie nagrałem tego.
Trzy, cztery.
Zaczekaj go w broni.
Dostał.
Ale to uważaj, bo teraz teraz z dołu ci będą kudać patrzeć.
Czyli tamci są na dole.
Bierz kałacha, bierz kałacha.
Ktoś strzela z dołu.
Ja nie mam nic.
A K, A K wziąłem od gościa.
Chuj.
Ktoś strzela z dołu.
Ej, ma...
Wiem, wiem, spoko, spoko. Wziąłem A K od gościa. On tu we mnie celował.
Ale ja jakąś makietę czy coś w tym stylu?
We, weźcie te rzeczy jakieś. Czekaj, wezmę painkillersy.
Czekaj, czekaj, bo tu kurde po lewej stronie też koleś jest. On strzela z dołu.
Wiecie, że...
Ej, daj tego haczeta mi, jeśli, jeśli mógłbyś.
Na...
Lornetka.
Bo ja tu nic nie mam do bicia. Możesz haczet wziąć.
Ale mi serce bije. I trzeba spadać stąd, jak najszybciej.
Cicho, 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 cicho.
Ej, Witcher, nie zostałeś?
Dobra, ja im tam wyskoczę chyba na, na te schody i ich sp- spróbuję ubić.
Co mówiłeś, Oliver?
Nic, nie.
Nie, szwagier, kam się, to już idę, ci powiem, gdzie oni są zaraz.
Nie, idę, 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 idę.
Szwagier, nie idź, bez sensu. Siedź tam. Ja ci teraz będę z daleka mówił, gdzie oni są.
Idę.
Kurwa mać, cztery pistolety poszły w pizdu.
Szwagier, słyszysz?
Gościu chyba słyszał, że tam idę.
Ale się nachapią teraz, ja pierdolę.
Jest, jest, jest. Zabiłem gościa. Czekaj. Czekaj, gdzie ty go widzisz? Spieprza!
Mam zabić go?
Spieprza! Spieprza! Hello! Medium mój!
O mój Boże!
Haha. Jak mi zwinął?
Stary! Ja się o mało nie zesrałem ze strachu.
Masz.
Potem leży koło mnie.
Dobra.
O, o, o.
Okna.
Oła!
O kurwa.
Fuck, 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 fuck. Padłem, padłem.
Skąd, skąd?
Zza pleców.
Tam z... Gdzie my poszliśmy? Gdzie my stamtąd szliśmy wcześniej? Zabił jednego z nas.
No mnie.
Kurwa.
On, a już wiem, gdzie on jest.
Jest, wyskoczył, wyskoczył.
O kurwa.
Widzę go, widzę go, zaraz go dorwę.
Nie wiem, co on ma.
Uwaga, zaraz go dorwę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
On tu jest.
Dostał.
Dla mnie się skupił na, na
Stop.
Dostał.
wejściu.
Dostał.
Dobra.
Dwu, dwóch nas było.
No, dwóch tam akurat.
Tak?
Kto padł jeszcze?
To było...
Dobra, bierzcie rzeczy i zadzielajcie. Bierzcie mojego haczeta i mojej czapkę.
Chwila. Muszę zamienić na maczetę i...
Anakonda macie naboje.
Nie, czekaj, czekaj, dobra.
O, ja strzelałem.
Anakon Anakonda macie naboje, zbierajcie to.
Mm, y, Kruger, była tam naboje?
Chłopaki, to jest moja czapka. Jest i haczet jest jeden i tam jest...
Jeszcze chwila, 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 chwila. Ja mam kurwa nerwa strasznego.
Tam parę
Czekaj, zajmij się zombiakiem.
A, wiesz, a to jest dobrze, to jest dobrze.
Fuck, czekajcie, co brać?
O!
Ja muszę coś powywalać niepotrzebne.
Anakonda, no właśnie ja mam strasznie dużo, czekaj, ja muszę powywalać wszystkie jakieś... Nie wiem, użyję sobie...
No patrz, dwóch nas ucisk, nie? To kurde.
Mm. Wiesz, udało mi się, że od tyłu zaszedł,
Dobra, czekaj.
Tylko uwaga, żeby tu następny jakiś nie przyszedł.
nie?
Co wam wziąć? Six Hour.
Chłopaki, czekaj.
Yy, maczetę wezmę.
Weźcie mojego haczeta, bo ja z hachetem dobrze biję sobie.
Tactical Knife nie. Yy, wezmę hammera komuś.
piętnaście bandaży. Może Jericho dziewięć milionów.
Antybiotyki.
O, to jest do Jericho chyba. Ammo.
O, to ja tam miałem Jericho, wiecie?
Dlaczego? No to Jericho to jest dziewięć dziewiętnaście przecież.
Ja za dwie minuty... Ja za dwie minuty będę miał jakąś postać wolną, ale nie wiem, gdzie ona jest.
Ja właśnie, ja już wchodzę, wyszukuję mi serwer. Ale dobrze, kurwa, dobrze było.
Boże święty, tyle rzeczy. No.
Dwóch za dwóch. Co za zasrany pech.
O fuck!
O kurwa.
Dostałeś?
Co tam? Co się stało?
Strzelał do mnie, strzelał do mnie. Zabiłem go, zabiłem go! Jest.
Jest.
Dostał.
Daj, bo przyjdą następni. Ja tu jestem w tym miejscu, gdzie, gdzie przedtem ty stałeś.
Jeszcze jeden został. Jeszcze jeden został, więc uważaj.
O kurwa! Dobra, do mnie strzela. Okej, widzę.
Dostał? Dostałeś czy nie?
Tak, dostałem, ale... Dobra, jest, jest w miejscu, gdzie oni się tam z tą siatką tam kampili.
Ta? Dobra. O fuck. Co to było?
Yeah!
Zabiłeś go?
Ubiłem. Tak.
Jest! Uff, dobra.
Napiszcie mu za, za Crazy Dexa.
Military Ragma. Nie było trzeciego chyba.
Mam nadzieję.
Tylko dwóch było. Tylko dwóch było, na sto procent.
Dobra, ja tam kurwa.
Chłopaki, pomóżcie mi, kurwa, się nie mogę.
Dobra, to ja teraz sobie plecak zamienię. Jeszcze!
O kurwa, jest jeszcze jeden. O, super.
Jeszcze jeden?
Fuck you się nazywa. Tak, tam jest jeszcze jeden.
Dostałeś?
To ja go nie widzę.
Idź tam, napie- no, no napieprzaj tam do niego.
Chwila, zmienię na M cztery.
Ej, Hanta, padłeś?
Gdzie on tam jest?
Tak, no w tym, no jest za siatką, jest za...
Tak samo?
No cały czas, gdzie, gdzie ten, gdzie jednego zabiłem, tam jest...
Okej.
O, dobra, czekaj, będzie się wychylał.
Hanta, ty żyjesz?
Nie, ja nie, nie żyję. Czekaj, będzie się wychylał może teraz.
Czekaj.
Ja biegnę do Clear.
Bo widzę
Stoi tam.
Jestem w Chico Skydaway.
twoje rzeczy i jego rzeczy.
Jestem w Chico Skydaway, biegnę do ciebie.
Tak, tak, tak. A tam kawałek dalej, tam gdzie się siatka przechodzi, ten, ten słup na rogu jest.
Ale widzisz gościa? Widzisz gościa?
Tak, widzę, stoi na razie.
Okej.
Dobra, kucnął, będzie próbował pewnie przejść.
Okej. Ja tu mam sześć, tylko sześć naboi, fuck.
Zabijesz.
Czym masz sześć naboi?
Ile tu mam? Tu mam cztery, tu mam sześć, tu nie mam.
W Lugerze?
To ja sobie zamienię dwójkę na tego. Na Jericho.
On tam cały czas się kręci teraz.
Ta, idzie do niego zombie teraz.
To dawaj go zajeb teraz, szwagier.
Gdzie, z której strony? Bo ja nie wiem jak.
Bije, bije go, bije go.
Ty go bijesz?
On go bije.
A, zombie.
No.
A, widzę go.
No dalej, ej, szwagier, wychodź, ja ci będę mówił, wychodź.
W samym rogu.
Dobra, biegnę, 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 biegnę.
On jest w samym rogu.
Wychodzi, wychodzi. I zaraz po prawej stronie, zaraz po, uważaj, on tu jest, uważaj, dalej, on jest trochę dalej, uważaj, uważaj, uważaj.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Stoi, klęczy, uważaj.
Fuck! Zabił mnie, dupek.
Kurde.
O kurwa.
Ja,
Fucking shit.
Nie.
ja spróbuję go latarką zabić.
Ale kapa.
Ja spróbuję go latarką zabić.
Latarką.
Wali mnie to.
Ja w ogóle nie jestem. O Boże, jestem podwójny.
Strzela do kogoś.
A, strzela do mnie, strzela, strzela.
Ale tu jest tych rzeczy, fuck. Zlamiłem. On teraz idzie do, pod te rzeczy wszystkie, bo on wiedział, że ja tu jestem. To jest duży plecak, nie, dwa małe, kamizelka, dwa hełmy, yy, jakieś pistolety, maczety, wszystko.